Cześć, nazywam się Zuzanna Rybarczyk i jestem założycielką projektów Psiaki w Zen Tu i Teraz i Hume Animal Project. Dziś chcę podzielić się z Wami 5 ważnymi wskazówkami dotyczącymi tego, co możecie zrobić i o co powinniście zadbać, by pomóc swojemu zwierzakowi przetrwać noc sylwestrową w jak największym spokoju i komforcie. Pierwszym i niezbędnym moim zdaniem elementem jest pamiętanie o tym, by wspierać swojego zwierzaka, gdy odczuwa on lęk i jest zestresowany. W dalszym ciągu bowiem krąży taki mit sugerujący, że możemy wzmocnić lęk u swojego zwierzęcia przed danym bodźcem, na przykład hukiem wystrzałów fajerwerkowych, oferując mu wówczas uwagę czy dotyk. Czy jeśli jednak sam bałbyś się na przykład rozmowy ze swoim szefem i ktoś zaoferowałby Ci wówczas przed nią kawałek czekolady, to czy następnym razem bałbyś się jej bardziej? Czy może wręcz na odwrót, przypominając sobie o tym miłym geście, Twoje emocje i odczucia względem tej sytuacji byłyby już nieco inne. Także pamiętaj, wspieramy, a nie ignorujemy swojego psa czy kota, gdy ten odczuwa stres. Drugim elementem jest zapewnienie swojemu zwierzakowi miejsca, w którym może się on ukryć w tę trudną dla niego noc. W tym przypadku zadbajcie o to, żeby było to miejsce jak najbardziej odcięte od świata, a najlepiej pozwólcie po prostu zwierzęciu na to, by samo zdecydowało, gdzie, w którym miejscu czuje się po prostu najlepiej. Pamiętajcie, nie blokujcie psu czy kotu dostępu za kanapę czy do łazienki, ponieważ to właśnie mogą być te bezpieczne dla nich rejony. Trzecią wskazówką ode mnie na dziś jest wypróbowanie namiastki metody Tellington TTouch, którą w Polsce propaguję. Czyli innymi słowy wykorzystanie mocy tkwiącej w Waszych dłoniach. Odpowiednio użytym dotykiem bowiem możemy znacząco wpłynąć na rozluźnienie napięć fizycznych u swojego zwierzaka, a co za tym idzie wpłynąć pozytywnie na jego stan emocjonalny. Ostrzegam jednak, w tak wysokim stresie nie każdy zwierzak będzie miał ochotę na to, by być dotykany. Więc jeśli tak właśnie będzie w przypadku Twojego kota lub psa, po prostu odpuść sobie dotyk i skup się na innych elementach wspierania go, o których dziś opowiadam. Jeśli jednak nie ma on nic przeciwko, już dziś wypróbuj jedną prostą technikę, którą chcę Ci właśnie zaprezentować. I teraz, jeśli posiadasz psa, polecam Ci, żeby skupić się na tym miejscu, czyli na obszarze przedpiersia swojego psa, w którym oprzesz całą powierzchnię dłoni Tak jakby przyklejając ją do skóry swojego psiaka i wykonując właśnie taką przyklejoną dłonią okrężny ruch, czy też innymi słowy taki spiralny ruch, pod wpływem którego będziesz tą skórą poruszać. Pamiętaj, nie wykonuj tego ruchu poprzez ślizganie go po sierści psiaka, chociaż w ten sposób i tak może to zadziałać, aczkolwiek dużo efektywniej będzie ten ruch wpływał na wyciszenie zwierzaka, jeśli podczas wykonywania go będziesz skórą poruszać właśnie w takim ruchu spiralnym. Tak jak widzisz, po jednej takiej spiralce ześlizguje się dłonią w dół, docierając pomiędzy łapki. Jeśli pies nie ma nic przeciwko, możesz nawet wykonać ten ruch głębiej na jego klatce piersiowej. Jeśli mowa o kotach, polecam, żeby skupić się z tym ruchem przede wszystkim na boku kota lub też wzdłuż jego grzbietu. Podczas wykonywania tego ruchu nacisk, który wykonujemy, wynosi po prostu tyle, ile potrzebujemy do tego, żeby tą skórą poruszyć. Także ważne jest to, żeby nie był on ani za lekki, ani za mocny. Czwartym elementem jest wypróbowanie tak zwanych owijek, o których opowiadam w innych moich filmikach, do obejrzenia których oczywiście Was serdecznie zapraszam, lub też kołderki obciążeniowej. I teraz do wykonania takich owijek używamy z takiego specjalnego, bardziej lub mniej specjalnego bandaża elastycznego, który jest dosyć gruby i wytrzymały. A w przypadku kołderki obciążeniowej wygląda ona mniej więcej w ten sposób. Jej waga i wielkość zależy również od Waszego zwierzaka. Także bardzo ważne jest w przypadku kołderki obciążeniowej, żeby odpowiednio ją dopasować. Oba te narzędzia pomagają wielu zwierzakom poprzez wywieranie delikatnego nacisku na ich ciało, a poprzez to wpływają pozytywnie na zredukowanie napięcia mięśniowego i w ten sposób uzyskanie stanu relaksu. No i na koniec, jako dopełnienie takiego holistycznego przygotowania swojego zwierzaka do nocy sylwestrowej, polecam Wam wypróbować olejek CBD. Nie dość, że jest naturalnym, to w dodatku bezpiecznym środkiem mogącym wspomóc wyciszenie Waszego psa lub kota. Pamiętajcie jednak, by zawsze podchodzić całościowo do wspierania swojego zwierzaka i poza podawaniem im czegokolwiek, by zadbać o inne elementy, o których wcześniej wspomniałam. Oczywiście to tylko namiastka tego, co możecie zrobić i w jaki sposób możecie pomóc swojemu zwierzakowi w czasie nocy sylwestrowej. Mam jednak nadzieję, że tych kilka wskazówek pomoże Wam choć odrobinkę w tym, by wprowadzić nieco więcej spokoju i wyciszenia w tę noc sylwestrową, by zacząć nowy rok ze swoim pupilem w stanie większego zen.